Dobry wieczór panu, panie generale.
Dobry wieczór.
Dziś po czterech już dniach muszę pana zapytać jako żołnierza, jak pan ocenia działania Ukraińców, którzy utrzymują, jak pan wie, Kijów i odbili Charków?
No przede wszystkim patrzę na nich z ogromnym podziwem. To, to, to co zrobili, rzeczywiście łapie za serca. Obalili te mity o tej wszechpotężnej armii rosyjskiej, o tym specnazie, o tej grupie Wagnera, o tym Kadyrowie, który w zasadzie jest tak niebezpieczny, że lepiej mu schodzić z drogi. I pokazali ducha walki. To jest ten czynnik zwycięstwa, który jest podkreślany przez Karla von Clausewitza, takiego twórcę tej nowoczesnej też sztuki wojennej i nieśmiertelnego. Teren opanować, przeciwnika pokonać, wolę walki złamać. To z punktu widzenia wojskowego pokazuje też siłę obrony terytorialnej. Proszę popatrzeć, tą profesjonalną armię rozbijają ludzie, którzy kochają swoją ojczyznę, chcą ją bronić i rzeczywiście robią to z ogromnym poświęceniem. I w kontrze do tego ci zawodowi żołnierze, którzy przecież tyle już manewrowali, brali udział w ćwiczeniach i okazuje się, że nie ma tego czynnika morale. Po prostu zostali oszukani przez swoich przywódców. Niektórzy może nie, niektórzy udają, że byli oszukani. Agresor w dzisiejszym świecie tak łatwo nie zwycięża, jak to się wydawało Putinowi.
Jak pan ocenia te straty rosyjskie? Przecież pan ma dużą wiedzę. W ciągu czterech dni zginęło cztery tysiące trzysta żołnierzy rosyjskich.
Otóż no, myślę, że tak. Morale jest y, oczywiście bardzo istotne, ale ważne jest to, że znalazły się takie kraje jak Wielka Brytania, Stany Zjednoczone, ale też Polska y, i to kraje, które być może nie mają takich zasobów materiałowych, uzbrojenia, no, które dały Ukraińcom narzędzia do obrony. Ukraina nie ma obrony powietrznej w ogóle, stąd też wobec chociażby Iskanderów jest całkowicie bezbronna, ma marną obronę przeciwlotniczą.
I co, już chyba na tym skończymy, tak? Halo, proszę mówić jeszcze.
Tak, tak. No, krótko mówiąc, rzeczywiście yy, Ukraina pokazała, że yy, jak się ma tego ducha walki i chce się walczyć o swoją ojczyznę, to nie ma rzeczy niemożliwych.